Hej, ja jestem Nikoletta Gravis i bardzo serdecznie witam Was na kanale. Dzisiaj widzimy się z pozycji mojej sypialni w mega domowej wersji w dresie, a to dlatego, że przygotowałam dzisiaj dla Was książki właśnie idealne na jesienne wieczory. Mi jesień niesamowicie kojarzy się właśnie z takim typowo domowym stylem, typu właśnie ciepła herbata, kocyk, dres, żeby było wygodnie, miło i przytulnie, no i przede wszystkim ciepło. A propos herbaty, ja zaparzyłam sobie już swój kubek, więc zachęcam Was, abyście sami zrobili sobie coś dobrego do picia, no i obejrzeli dzisiejszy film, bo myślę, że będą to naprawdę ciekawe pozycje. I mimo tego, że u mnie na kanale przede wszystkim przejawiają się gdzieś tam książki odnośnie psychologicznym, czy też o samorozwoju, to nie znaczy, że zamykam się właśnie tylko i wyłącznie na taką literaturę. Ja jestem też właśnie ogromną zwolenniczką romansów, fantasy, poezji, więc gdzieś tam tych gatunków jest niesamowicie wiele, które czytuję i chciałam się właśnie nimi z Wami dziś podzielić, ponieważ uważam, że to są książki naprawdę warte przeczytania. Ze mnie wyciągnęły bardzo dużo emocji, bardzo dużo gdzieś tam negatywnych i pozytywnych i myślę, że to jest taka fajna przygoda. Ja bardzo często właśnie lubiłam się zamykać, szczególnie w tym okresie jesienno-zimowym, gdzie pogoda niestety nie zachęca mnie do wyjścia na zewnątrz i zrobienia czegoś kreatywnego na świeżym powietrzu, bo ja jestem zdecydowanie letnia. No i właśnie to jest taki dla mnie czas, kiedy mogę odpocząć, trochę poczytać, zagłębić się gdzieś tam w historię bohaterów tych danych książek, dlatego myślę, że to będzie idealny moment na to, aby i Was zarazić taką trochę moją małą miłością do książek, które gdzieś tam czytuję. Mam coś dla osób, które uwielbiają jedne tomy, które uwielbiają serie bądź sagi, trochę poezji się tutaj też znajdzie, więc myślę, że każdy na pewno znajdzie coś dla siebie. Jeśli pozwolicie, będę się posiłkować tutaj moim małym streszczeniem, bo zapisałam sobie tytuły i mniej więcej akcje, żeby Wam niczego nie pomylić, bo książki są naprawdę świetne i naprawdę warto je przeczytać. Jeżeli chodzi o taką autorkę, która na początku mnie zachwyciła, taka była to moja pierwsza przygoda z takim typowo książkowym światem, była to Colleen Hoover. I pierwszą książką, którą przeczytałam właśnie od tej autorki, jest to Hopeless. I powiem Wam szczerze, że ta książka zmiotła mnie nie tylko emocjonalnie, ale też myślami, że jak ją zamknęłam, to miałam takie wow. Naprawdę musiałam sobie odsapnąć tę chwilę, nim już Wam mniej więcej opowiadam gdzieś tam o czym jest. Nie mam tej książki fizycznie, ale tych właśnie książek, których nie będę miała gdzieś tam fizycznie, będę miała przebitki gdzieś tutaj się pojawią albo po lewej, albo po prawej, bo ja nigdy nie wiem, z której strony mam więcej miejsca, jak nagrywam. A nie mam teraz podglądu, bo używam laptopa. Jeżeli chodzi właśnie o taką moją pierwszą przygodę z książkami, gdzie faktycznie zagłębiłam się bardziej, gdzieś tam historia mocniej mnie pochłonęła do tego stopnia, że potrafiłam beczeć normalnie godzinami, czytając te książki, a ja jestem mega emocjonalna, jeżeli chodzi właśnie o takie rzeczy. No to autorka, która podbiła moje serce, to jest właśnie Colleen Hoover. I pierwszą książką, którą przeczytałam właśnie od tej autorki, było Hopeless. I muszę Wam powiedzieć, że tam w tej książce wszystko, co jest prawdą, może być też kłamstwem. Naprawdę, bo nigdy nie jesteśmy w stanie stwierdzić, w którym momencie to, co jest tam napisane, za chwilę obróci się całkowicie inaczej, nie będziemy już wiedzieć, co tam kompletnie się dzieje. Sama akcja polega na tym, że mamy główną bohaterkę, która ma na imię Sky i Sky jest mega zamknięta ze swoją mamą w domu. Ani telewizora, ani komputera, nawet telefonu. Ona nawet nie chodzi do szkoły. Ma tam swoją przyjaciółkę Six, która gdzieś tam wkrada się zazwyczaj przez jej okno. No, dziewczyna kompletnie jest odizolowana od świata. Poznaje Sky, ta główna bohaterka, właśnie Deana Holdera, który, jak sami dobrze wiecie, w takich typowych książkach młodzieżowych może zwiastować tylko i wyłącznie kłopoty. Natomiast sama bohaterka ma dziwne wrażenie, że ten chłopak zna ją o wiele lepiej i o wiele bardziej niż ona sama siebie. Ona jest taka mega zamknięta gdzieś tam, mega niepewna, ma jakieś dziwne flashbacki z przeszłości, które są dla niej mega niezrozumiałe. I muszę Wam powiedzieć, że jak dowiecie się, dlaczego to wszystko jest takie, jakie jest, no to zmiecie Was to z planszy tak samo jak mnie. Mniej więcej pokrótce przeczytałam Wam też tył tej książki, żebyście wiedzieli, na czym to polega. Więc sam opis Hopeless to jest: czasem odkrycie prawdy może odebrać nadzieję szybciej niż wiara w kłamstwa. To właśnie uświadamia sobie 17-letnia Sky, kiedy spotyka Deana Holdera. Chłopak dorównuje jej złą reputacją i wzbudza w niej emocje, jakich wcześniej nie znała. W jego obecności Sky odczuwa strach i fascynację. Ożywają wspomnienia, o których wolałaby zapomnieć. Dziewczyna próbuje trzymać się na dystans, wie, że Holder oznacza jedno, czyli tak jak już mówiłam wcześniej, kłopoty. On natomiast chce dowiedzieć się o niej jak najwięcej. Gdy Sky poznaje Deana bliżej, odkrywa, że nie jest on tym, za kogo ona go uważała i że zna ją lepiej niż ona sama siebie. Od tego momentu życie Sky zmienia się bezpowrotnie. No, jakby ja w ogóle się nie dziwię, że zmienia się bezpowrotnie, bo tego, czego ta dziewczyna się dowiedziała, to ja sama nigdy w życiu nie chciałabym się dowiedzieć. Ale z tym właśnie posmakiem Was zostawiam i zachęcam do przeczytania tej lektury, bo jest naprawdę petarda. I kolejną książką, którą od niej przeczytałam, bo czytałam naprawdę wiele pozycji od Maybe Someday po November 9, aż po Ugly Love, Never Never. No, większość przeczytałam, część pozycji mi jeszcze zostało, bo wyszło teraz na ostatnich przestrzeniach czasowych bardzo dużo pozycji od niej, więc koniecznie muszę nadrobić. Kolejną książką, którą gdzieś tam przeczytałam, którą aktualnie mam fizycznie, jest It Ends With Us. Bardzo lubię tą książkę, bardzo lubię w ogóle historię, która gdzieś tam dzieje się w środku. Jest tutaj bardzo duży galimatias emocjonalny, bardzo fajnie są przedstawieni bohaterzy i bardzo kreatywnie i mega mocno można się wczuć w to, co czuje zarówno główna bohaterka, jak i główny bohater, bo jak się domyślacie, główną bohaterką może być Lily Bloom, która jest kwieciarką prowadzącą kwieciarnię dla osób, które nienawidzi kwiatów. I poznaje ona Rileya, który jest lekarzem, który jest arogancki, wiecie, taki... No, coś ma w sobie, że ta dziewczyna jednak się nim interesuje. Mogą się w sobie zakochać i się w sobie zakochują, mają idealny związek. I jedyną osobą, która gdzieś tam widzi, że coś jest nie tak w tym związku, jest jej najlepszy przyjaciel, który już Wam mówię, ma na imię Atlas Corrigan. Więc chłopak pewnie też troszeczkę tutaj namiesza. Jest tutaj taka gonitwa między jednym a drugim, mam wrażenie, ale mega lubię tą książkę. Naprawdę jest ona super i takim słowem i hasłem na to, żeby Was zachęcić, to jest tutaj, że już Wam przeczytam, bo to jest naprawdę sztos. Nie zawsze jesteśmy bowiem dość odważni, by stanąć twarzą w twarz z prawdą, szczególnie gdy przynosi ona tylko cierpienie. Także ja cierpiałam czytając i mam nadzieję, że Wy też tego nie pożałujecie i wczujecie się tak samo jak ja. Kolejną książką, którą czytałam, ale nie mam jej fizycznie, jest Never Never. Opowiada tutaj to historię Charlie i Silesa, którzy tak naprawdę niby coś do siebie czują, niby niekoniecznie, ale oni nie pamiętają, że coś do siebie czują. I ta książka, pamiętam, że miała tak zakończenie, że niby mogłoby się wydawać, że będzie druga część tego, ale ta część nigdy nie powstała. I tutaj chodzi o to, że jest dużo wskazówek, dużo tajemnic, jedno niby zna drugie, jedno zna drugie, a drugie, które powinno znać tą drugą osobę, zaś jej nie kojarzy. Naprawdę mega zagmatwana książka, mega ciekawa, bardzo fajna fabuła. I tutaj też taki wątek troszeczkę można powiedzieć, że kryminalny, taki delikatnie, ale nie za mocno, taki bardziej dający dreszczyk emocji. No, ja lubię tą książkę. Ona jest taka naprawdę, że trzeba uważnie czytać, domyślać, bo końcówka daje dużo do myślenia i ma bardzo dużo wspólnego z tymi wszystkimi wskazówkami, które się w tej książce gdzieś tam pojawiają, więc jeżeli będziecie ją czytać, to możecie ją czytać bardzo, bardzo uważnie. Kolejna książka, też nie mam jej fizycznie, właśnie też od tej samej autorki, to jest Ugly Love. Opowiada ona o historii pewnej pielęgniarki, początkującej w zasadzie, która ma na imię Tate. No i wprowadziła się ona właśnie do mieszkania swojego brata, no ale jak wiadomo, w życiu każdej głównej bohaterki pojawiają się gdzieś tam duże zmiany, a w szczególności kiedy poznaje przystojnego pilota zwanego Milesem Archerem.
No i gdzieś tam, jak możecie się domyślać, pojawia się między nimi romans, ale ten romans jest zakazany, jest brzydki i taki trochę z pazurem. Więc tutaj Colleen pokazała taką bardziej sensualną stronę swojego pisarstwa i no mocna książka, taka naprawdę pikantna, więc coś dla kobiet, myślę, takiego lepszego na wieczór, że tak powiem. Ale no, książka naprawdę jest mocna. Może to nie jest coś pokroju Greya, czy tam na przykład pokroju właśnie 365 dni pod względem sensualnym, ale tu jest taka bardzo fajna pikanteria, która dodaje smaczku całej historii. Maybe Someday. Książka, którą uwielbiam i coś, co niesamowicie mi się podoba, to teksty piosenek opisane w książce i możliwość przesłuchania tych piosenek. Mam do tej pory na Spotify'u playlistę z tymi piosenkami, więc jeżeli będziecie chcieli, to ją gdzieś tutaj podlinkuję na dole w komentarzach albo po prostu w opisie, ale sama książka jest niesamowita. Pamiętam już bez opisu nawet, że ja już widzę, że mi się kreuje uśmiech na twarzy. Nie pamiętam imion, ale pamiętam samą historię. Mamy głównego bohatera, który jest niesłyszący, a grający muzykę i tworzący muzykę. Wiem, że oni oboje tworzyli, bo nie chcę teraz patrzeć, zobaczyć, ile pamiętam z tego, co przeczytałam. Oboje tworzyli muzykę. On był niesłyszący, ona zaś wszystko gdzieś tam doskonale słyszała, ale on czuł muzykę poprzez drgania na ciele. No po prostu coś niesamowitego. I tutaj właśnie ten haczyk jest taki, że on potrafił genialnie zagrać, ale brakowało mu słów, a zaś ona te słowa potrafiła idealnie stworzyć. I to jest mocna, mocna, mocna łzy wszelakie. Mega bardzo płakałam na tym. Sama muzyka też dużo robiła i to, że mogliśmy przeczytać tekst i posłuchać jednocześnie to, o czym śpiewają. Więc naprawdę gorąco zachęcam do tej książki, bo w połączeniu z muzyką ja właśnie mam tak, że bardzo lubię czytać i słuchać muzyki. A tutaj miałam właśnie dopasowaną piosenkę do odpowiedniej sytuacji i to można było sobie super wyobrazić, bo nie wiem, czy Wy też tak macie, ale ja jak czytam, to bardzo często się gdzieś tam przenoszę w ten książkowy świat i gdzieś tam bardzo przeżywam emocjonalnie nie tylko seriale, ale też właśnie książki. Jestem sobie w stanie więcej rzeczy wyobrazić, no wyobraźnia tutaj mega działa i mamy tutaj wiele czynników, od pisma aż po muzykę, więc to jest mega, mega fajne połączenie. November 9 to jest powieść, w którym książka jest w książce. Mega dziwne, ale główny bohater tej książki poznaje pewną dziewczynę i on natchniony nią pisze o niej książkę, o ich relacji i tak dalej. Oprócz tego sama ich relacja też toczy się już w samej książce, więc mamy jakby książkę w książce.
I coś niesamowitego, co tutaj mi się podoba, spotykają się właśnie 9 listopada i każdego 9 listopada kolejnego roku albo dnia, nie pamiętam jak to było dokładnie. Tak, dokładnie. Co roku 9 listopada rozpoczynają nowy rozdział jakby swojego prywatnego życia. No i ten autor tej książki w książce też rozpoczyna jakby nowy rozdział w książce. No, ale tutaj mimo wszystko dwie historie jednak bardzo się różnią, bo różni się historia realna od tej książkowej napisanej przez głównego bohatera. Bardzo zachęcam, bo zakończenie nie jest takie, jakie byście się spodziewali, nie jest tak bardzo przewidywalne, no i zakuwa w serducho. Od samej Colleen Hoover mam jeszcze trzy pozycje. Te dwie są jeszcze nieprzeczytane. Ta jest obejrzana, o dziwo, ale nie przeczytana, bo kiedyś znalazłam na podstawie tej książki serial. I muszę Wam przyznać, że serial niesamowicie mi się podobał, ale pierwszy raz będę najpierw coś oglądać, dopiero potem czytać. I jeżeli dobrze pamiętam to, co się działo w serialu, to tutaj mamy główną bohaterkę, która desperacko potrzebuje pieniędzy i głównego bohatera, który jest malarzem i potrzebuje asystentki. No i jak możecie się domyślać, zachodzi między nimi romans, który jest dosyć burzliwy i dosyć taki nieprzewidywalny. Mega mi się podobał serial, jestem ciekawa, jak książka będzie opisana, bo jeszcze nie czytałam. Z tego, co pamiętam i z tego, co gdzieś tam wyczytałam, bo teraz bardzo dużo osób w ogóle poleca Colleen Hoover, to jest pierwsza książka, którą ona napisała. I tutaj mamy nastolatkę, która straciła ojca, no i zmienia całe swoje życie, więc jestem mega ciekawa, jak to będzie wyglądało. I tutaj, w tej książce, Coraz większy mrok, to jest pierwszy kryminał, który ona napisała. Niestety go nie czytałam, ale z tego, co tutaj mam napisane, mamy żonę, która dostała paraliżu na skutek jakiegoś wypadku, ale też była pisarką. I właśnie jej mąż wynalazł jakiegoś tam wielkiego pisarza, który ma za nią dokończyć tą powieść, a się okazuje, że prawda jest całkowicie inna i dochodzą do jakichś takich mega wniosków. Więc jestem niesamowicie ciekawa tych dwóch, w sumie w zasadzie trzech pozycji. Ale no, jeżeli chodzi o samą Colleen Hoover, jeżeli właśnie chodzi o samą Colleen Hoover, no to książki są naprawdę emocjonalne. Ja musiałam włożyć w to bardzo dużo emocji, bardzo dużo gdzieś tam siebie, bo ja tak po prostu reaguję na to, więc myślę, że to jest mega, mega fajna rzecz na jesienny wieczór, bo nie dość, że Was szybko wciągnie, mi te książki szły bardzo łagodnie i się bardzo szybko czyta, bardzo fajnie w ogóle są napisane. Czcionka też jest ok, więc myślę, że każdy z Was gdzieś tam znajdzie coś dla siebie. Kolejna seria, w zasadzie to nie jest seria, tylko saga i czytałam ją, pamiętam, też wciągałam i chłonęłam ją niesamowicie bardzo, że jak skończyłam jedną książkę, to ja szybko leciałam do biblioteki, bo wtedy jeszcze nie kupowałam książek.
Szybko leciałam do biblioteki właśnie po to, żeby szybko wypożyczyć, żeby zobaczyć, co będzie dalej. Jest to seria od C.J. Dougherty, seria Wybrani. Jest to, z tego co pamiętam, 5 książek. I pamiętam, że było to o bodajże Ali, która jest, wiecie, mega zbuntowana, mega wandal dziewczyna i tak dalej, ale ma mega ułożoną rodzinę. No i oni, ci rodzice właśnie postanawiają wysłać ją do takiego internatu, który jest zamknięty, gdzie no po prostu szkoła z internatem, gdzie mają ją nauczyć porządku za swoje zachowanie, bo ona miała też jakieś problemy z prawem. I z tego co pamiętam i kojarzę, to ten akademik i ta cała w ogóle ala poprawczak, który nie był poprawczakiem, który miał ją nauczyć, wiecie, lepszego wychowania, czyli wchodzimy tam w mundurki, wyższa klasa, gdzieś tam lepsze zajęcia i wyższy poziom kontroli nad wszystkim. Okazuje się, że nie jest wcale taki bezpieczny i nie jest wcale taki, że tak powiem, wiecie, on przez jej bułkę, jak się wydaje, i okazuje się, że cała ta historia i to, że ona tam trafia, to ma w tym swój cel. No mi się mega to podobało. Ja Wam przeczytam, co jest na tyle, że spotkamy w tej książce właśnie zbuntowaną Ali, która odwiedza mroczne mury tajemniczej Akademii Simeria. Będziemy śledzić miłosne rozterki głównej bohaterki, wraz z nią szukać wyjścia z niebezpiecznych sytuacji i przeżywać rozczarowania. Z tego co pamiętam, były tam dwie postacie. Na pewno był Nataniel. Na pewno był Nataniel. I jeszcze ktoś. Carter chyba. Jezu, bo ja to tak dawno czytałam, ale ta książka jest naprawdę genialna, aż sama się zastanawiam, czy do niej nie wrócić. Carter. Carter i Nathaniel. I pamiętam chyba, że Carter był tym takim trochę bad boyem, a Nathaniel był tym bardziej ułożonym, wiecie, takim z klasą i ja wleciałam na Cartera. To był ten czas, kiedy ja brałam górę tego z pazurem. Ale w sumie też tak miałam w Pamiętnikach Wampirów, że był i Stefan, i Damon, i ja wolałam Damona, bo Damon był po prostu ciekawszym charakterem, bo ja nie lubię takich, za przeproszeniem, dup wołowych. Ciągnie mnie do mrocznej strony. To chyba źle. Ale nieważne. Więc ja Wam tutaj pokażę, jak te książki gdzieś tam wyglądają, bo seria jest super i ma aż 5 tomów. W sumie to nie jest seria, tylko saga już bardziej, ale naprawdę książki są warte przeczytania, są takie grubasy, więc no mamy naprawdę kawał spory dobrej historii. Kolejnymi gdzieś tam książkami, to jest w sumie seria, nazywa się Rywalki, czy tam Selekcja. Uwielbiam to. Powiem Wam szczerze, że ja uważam, że urodziłam się nie w tej epoce, nie w tym wieku, co trzeba, bo tak naprawdę ja kocham czasy Zakrólewia, sukienek i tego typu rzeczy. I właśnie Kiera Cass, to jest główna autorka, która napisała gdzieś tam tą serię, napisała Rywalki, Elitę i Jedyną. I potem było do tego jeszcze chyba Korona, czy jakoś tak, jakoś tak.
Sama historia w ogóle jest w takich czasach Zakrólewia i mamy tam dziewczynę, która żyje, w ogóle wszyscy ci ludzie mają podziałkę na hierarchię tych biedniejszych i tych najbogatszych, czyli właśnie tą rodzinę królewską. No i tam jest chyba bodajże, z tego co pamiętam, 12 klas i ta pierwsza klasa, no to wiadomo, to jest ta rodzina królewska, 12 to jest to najgorsze. I z tego co pamiętam, to główna bohaterka była w tej ostatniej tej klasie i było chyba 35 dziewczyn. No. Było 35 dziewczyn, które mogły starać się o koronę, ponieważ książę, który był w tej pierwszej klasie, organizował eliminację na swoją przyszłą żonę. No i każda wybranka, która miała tą możliwość i dostała gdzieś tam wylosowana do tych eliminacji w pałacu, no to jechała tam, wiecie, i było to wszystko nagłaśniane kamerami i tak dalej. Więc to jest takie trochę połączenie współczesności z takim Zakrólewiem. I muszę Wam powiedzieć, że to były 3 tomy, które niesamowicie mnie wciągnęły. Oprócz tego ta główna bohaterka ma gdzieś tam skryty romans z Asperem. On miał na imię Asper, a ten książę Maxon. I powiem Wam, że potem się okazuje, że Asper w ogóle jest w Gwardii Królewskiej, gdzie tam pomaga, służy Maxonowi, w ogóle petarda. Naprawdę, bo się pojawia wątek znowu jednego zakochanego, a drugiego takiego do wyboru. I oni tam poznają się wszyscy, nie? Każda ta księżniczka gdzieś tam się potem w przyszłości z tych klas się poznaje i oni tak walczą między sobą o tego Maxona. No kurde, fajna książka, naprawdę polecam. Jest to coś innego, fajnie jest też spojrzeć na to z innej perspektywy. Jest też pokazane właśnie, jak poszczególne klasy miały z wyżywieniem, z ubiorem, jak to w ogóle wyglądało właśnie w tej danej klasie, jak postrzegana jest rodzina królewska. No super, mega mi się to podobało. Też Wam podlinkuję te książki, jak one wyglądają. Pamiętam, że też mnie to tak wciągnęło, że czekałam tylko, aż będę mogła iść po kolejną książkę do biblioteki, bo no to była petarda. I finalnie wszystkie te dziewczyny zabiegały o tego Maxona, a ona właśnie nie i ona miała go gdzieś najbardziej, nie? Czyli typowo, w każdej książce tak jest, że ta, co ma najbardziej go gdzieś, to ten najbardziej do niej leci, więc możecie przeczuwać, co będzie dalej, ale no te wątki, które są gdzieś tam poboczne, naprawdę są warte uwagi. Kolejna bardzo fajna książka, którą ja lubię i na początku pamiętam, czytałam ją na Wattpadzie, a została wydana w wersji papierowej, za co jestem mega wdzięczna, bo ja mimo wszystko wolę wersję papierową od elektronicznej, jeżeli chodzi o książki. Tak samo zresztą jest z planowaniem. Tutaj Historia jest naprawdę ciekawa. Mamy główną bohaterkę o imieniu Maja, która traci brata w wypadku samochodowym. Bodajże był to wypadek samochodowy, bo teraz już nie do końca pamiętam. Ale wiem, że bohaterka mega się odcina od życia realnego, w ogóle odcina się od ludzi, zostaje jej tylko muzyka, gdzieś tam książki, jej swój własny świat. I mamy takiego zbuntowanego Kylera, który nigdzie nie potrafi zagrzać miejsca, wiecznie kłóci się z rodzicami, wiecznie ma przeprowadzki jakieś, bo ci rodzice mega są wielkimi są właśnie wielkimi biznesmenami, a tu gdzieś tam narzucają mu bardzo wiele rzeczy, on jest taki niesforny i gdzieś tam nie potrafi się dopasować, wiecznie zmienia miejsce, nigdzie gdzieś tam nie ma znajomych i tak dalej, i tak dalej. No i któregoś dnia trafiają do jednej szkoły i z tego co kojarzę, to on właśnie jest przez swoją upartość stara się z nią zaprzyjaźnić, ona go odtrąca, no bo jest zamknięta i postanawiają w ogóle założyć zespół rockowy, a ona dołączy jako główna wokalistka po mega, mega długich modłach, ale historia jest naprawdę niesamowita i bardzo fajnie się kończy. Gdzieś tam mam tutaj do czynienia z emocjami, z psychiką, z zamknięciem, więc to jest taka książka troszeczkę dla osób, które lubią też taki psychologiczny punkt widzenia, bo tutaj możemy zobaczyć psychologiczny punkt widzenia nie tylko Mai, ale i Kylera, ale tu jak to wszystko puszcza stopniowo przy odpowiedniej osobie, naprawdę mega fajny klimat, Anna Bellon, sztos. Więc możecie też popatrzeć na książki o innych bohaterach właśnie z tej serii, bo to jest seria tak zwana The Last Regret. The Last Regret, pardon. Sam zespół się nazywa The Last Regret. I w ogóle fajny cytat tu jest z tyłu, zaraz Wam go przeczytam. A później nauczyłam się wszystkiego od nowa. Pojawił się ktoś, kto przebił się przez wzniesiony przeze mnie mur. Wziął go szturmem i nie pozwolił mi z powrotem za nim chować. Wszedł w moje życie, śpiewając lekko zachrypniętym głosem o dziewczynie ulotnionej, jak papierosowy dym. I tutaj muszę Wam przyznać, że z tym cytatem właśnie Was zostawiam i zachęcam do przeczytania, bo naprawdę mega podobał mi się wątek tego, jak oni się poznają, jak ona się otwiera przed nim, jak on gdzieś tam znajduje to swoje miejsce. Naprawdę w ogóle jak powstaje ten zespół muzyczny, jak oni tam sobie radzą, ich perypetie. Naprawdę, naprawdę bardzo warta uwagi książka, taka na jesienny typowy wieczór. Więc jeżeli chodzi w ogóle o dzisiejszy film, to było wszystko. Mam nadzieję, że z tych pozycji, które Wam wymieniłam, to gdzieś wybierzecie coś dla siebie. Ja bardzo lubię te książki. Są to książki, które są według mnie naprawdę warte uwagi i którymi naprawdę warto się podzielić. Więc koniecznie, jeżeli którąś z tych pozycji, która Was zachęciła, przeczytacie, To dajcie mi o tym znać i koniecznie podzielcie się wrażeniami, bo ja jestem niesamowicie ciekawa, jak Wam się podobało. Ja też po tym filmie mam ochotę wrócić do wielu pozycji i na pewno będzie to seria Wybrani, będzie to seria z rywalkami. No i przede wszystkim chciałabym nadrobić też te książki od Colleen Hoover, więc oprócz tych książek psychologicznych, które mam do przeczytania, to lista jest coraz dłuższa i mam nadzieję, że one również się Wam spodobają. Także życzę Wam miłego dnia bądź miłego wieczoru. Ja idę dopijać swoją herbatkę i dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnym filmie. Hej!